Mało jest takich tekstów, które proponują aż taką nieskończoną głębię i że pod jednym jednosylabowym odezwaniem się mogą kryć się kompleksy do rozpracowania, lata, traumy do opowiedzenia itd., itd. Przez to, jaki jest ten tekst, tutaj nie da się obcować z nim 8 godzin dziennie i nie zacząć zaglądać w siebie. No i rzeczywiście, no, przerażające. To jest trochę przerażające, co da się wyciągnąć, kiedy się siedzi z tym Brickiem, z tą Maggie, z tym ojcem, z tym Gooperem. Kiedy się z nimi siedzi 8 godzin dziennie, można rozliczyć samego siebie z bardzo wielu rzeczy. Co najbardziej nas poruszyło przy czytaniu tekstu z aktorami? To jest głupia odpowiedź, bo chyba wszystko. To znaczy wszystko mam na myśli w ogóle sposób prowadzenia rozmów, choćby nawet to. To jest niby bardzo ogólnikowe, co ja teraz mówię, że jakby sposób prowadzenia rozmów przez ludzi nas poruszył. No ale jednak tutaj u Williamsa jest to niesamowite, że rzeczywiście ci ludzie w sposób jakiś naprawdę krętacki i jakiś taki obślizgły i podły, a jednocześnie każący nam współczuć <laughs> tym ludziom, wymijają, uciekają od odpowiedzi. Rzeczy, które są do załatwienia w ciągu krótkiej rozmowy, przeciągają się na kilkadziesiąt minut, bo ludzie tak bardzo boją się siebie nawzajem. I ten mechanizm rozmów, ten taki mechanizm rozmów obarczonych nieskończoną odpowiedzialnością i nieskończonym strachem, to było coś, co nas chyba najbardziej w tym wszystkim poruszyło. Czy ta rodzina jest lustrem dla współczesnego społeczeństwa? Tak, tak. Myślę, że to jest ciekawa i dobra konstatacja, że to jest lustro dla współczesnego społeczeństwa, bo ta rodzina rządzi się zakłamaniem i interesem, <laughs> tak jak nasze społeczeństwo. Czy rodzina Bricka jest rodziną typową czy dysfunkcyjną? Wydaje mi się, że rodzina Bricka, pomijając dysfunkcje takie jak alkoholizm, przemoc i tak dalej, i tak dalej, bo te rzeczy tam są i są wpisane w tekst dramatu, to ta rodzina jest typowa, ale właśnie przez to dysfunkcyjna.